Witajcie. Ja znowu na działce ROD. No i dzisiaj przyszedł czas troszeczkę tą grządkę odświeżyć, pozbyć się z niej chwastów. Trochę ich tutaj niestety jest. No jarmuże będę musiał jakoś ominąć, opielić, cebulę powyciągać, bo widzę, że tutaj jeszcze pojedyncze cebulki z zeszłego sezonu zostały. No i uzupełnimy tutaj kompostem pracę podobne jak rok temu. Nie mam dzisiaj przy sobie nic, co bym mógł zasiać, więc siewu jako tako nowych warzyw nie będzie. No, na działkach widzę, że tutaj spory ruch, więc troszeczkę hałasów na filmie będziemy mieli. No ale już taka proza tutaj życia. Widzę, że jeszcze tutaj chyba pietruszka liściowa, więc ją może zostawimy, może ją przesadzę do jakiejś doniczki. Szyszki to pod borówkę amerykańską. No też na pewno by się przydało troszeczkę tą sosnę, tego świerka tutaj od dołu zredukować. No niestety ta grządka jest, jak widzicie, w cieniu dość mocnym. No i warzywa tutaj tak średnio rosną, więc będę musiał poszukać czegoś, co jest bardziej cienioznośne. No bo nawet jak po tych jarmużach patrzę, to one tak nie za bardzo. No ten fioletowy szczególnie, zielony troszeczkę lepiej sobie tutaj radzi. No a z innymi warzywami różnie to bywa. No to narzędzia mam gotowe. Na pewno przyda się szpadel, grabie, widły. Oczywiście taczka do wożenia. Ja też zauważyłem, że tutaj z tej strony już jedna deska się rozpadła. No i znalazłem taką byle jaką, więc na zamianę ją tutaj na spód włożę. No i trzeba będzie przemyśleć przyszłość tej grządki. Mogę ją kontynuować i na przykład zrobić z betonu. No albo tutaj po prostu powsadzać jakieś krzewy takie bardziej cienioznośne, tylko że wtedy niestety na tej działce za bardzo miejsca do uprawy warzyw by nie było, bo to już takie ostatnie, bym powiedział. No jeszcze gdzieś tam między winogronami, między krzewami coś tam daje radę wsadzić, no ale to już nie jest taka prawdziwa uprawa.
No to prace nad grządką zakończone. Ziemia fajnie wymieniona, wszystko podlane, żeby tutaj zaczęło pracować. No jak widzieliście, po bokach takie kliny podobijałem, żeby w miarę to się trzymało. No już się rozpada, ta grządka jest dosyć stara, ale zanim tutaj będę coś siał w tej grządce, to myślę, że jeszcze ją nawiozę obornikiem granulowanym i może jeszcze na ten obornik jedna taczka kompostu wejdzie. No trochę mi tego kompostu zostało. Jarmuże jak rosły, tak dalej rosną, bez wyciągania ich z ziemi. No udało się trochę cebul znaleźć, więc powsadzałem je z powrotem. Część wysadziłem tutaj do donic. Są właśnie takie fajne ze szczypiorem. Też trochę tej pietruszki naciowej. Zobaczymy, czy będzie dalej tutaj rosła. Jeszcze sobie zajrzyjmy do kompostu, bo generalnie będę chciał jeszcze tą grządkę nawieść i myślę, że no jeszcze jedną taczkę tutaj kompostu wysupłamy, żeby ten nawóz przykryć tak na bieżąco. A przy okazji zobaczcie, no tutaj niestety po poprzednim opiekunie działki różne takie foliowe elementy w tym kompostowniku znalazłem, jakieś druty, folie, nawet takie elementy elewacji.
No ale to tak jest, jak się dziedziczy kompost razem z dodatkami. No a teraz przejdźmy troszeczkę po ogrodzie, zobaczmy, co tutaj ciekawego się dzieje. Ostatnio Wam pokazywałem czosnki niedźwiedzie, które rosną pod tym wielkim świerkiem. No postanowiłem je wykopać i tutaj pod te drzewka owocowe wsadzić, mając nadzieję, że fajnie tutaj wyrosną. I może tutaj będzie tak jak kiedyś. Shorta z 2 lata temu wstawiałem, jak tutaj grządka była i na samym końcu właśnie mniej więcej w tym samym miejscu rosły pod wielką tutaj jabłonią czosnki niedźwiedzie. No jabłoń postanowiłem zlikwidować. No tutaj działka została dość mocno przebudowana. No ale mam nadzieję, że te czosnki niedźwiedzie tutaj wrócą i będą fajnie sobie rosły. Tak jak kiedyś. No specjalnie je tutaj troszeczkę kompostem podsypałem, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. A tutaj zobaczcie, sadzone na jesieni zwykłe czosnki też zaczynają schodzić. Tutaj jest jeden, tutaj, o, tu jeszcze jest. No dość sporo ich tutaj wyrasta. I niektóre właśnie tak nieśmiało, a takie, o których zapomniałem, zobaczcie, jakie już duże. Tutaj chyba mam takie największe. No tutaj to zostały z 4 ząbki i tutaj jeszcze coś takiego. No trochę się obawiałem, że przez tą ściółkę nie będą dawały rady przejść, ale zobaczcie, no przebijają się bez problemu. I to samo truskawki, zobaczcie, też potrafią przejść nad taką ściółkę. No niestety podagrycznik też. Chwast, dla niektórych też zioło, bo to można jeść. Troszeczkę jak nać selera smakuje. Więc jak chcecie, możecie sobie spróbować jako taki dodatek do rosołu. A z ciekawostek, zobaczcie, tutaj nie pamiętam, żeby tutaj coś rosło, no ale ewidentnie coś albo cebulowego, albo z potężnym kłączem, ale fajnie tutaj wyrasta. No jak będzie to coś ciekawego, to będę musiał pomyśleć, aby to przesadzić. Tutaj to chyba ta miruna i tu albo niezapominajki. No na tym etapie ciężko rozróżnić, ale zobaczcie, tutaj mam cebulicę syberyjską. Fajne takie niebieskie kwiaty. Zobaczcie, tutaj można się przyjrzeć. Jest taki ciekawy wczesnowiosenny kwiat, a dodaje naprawdę ciekawych kolorów. No tylko spójrzcie na ten kadr. Pięknie na niebiesko kwitną.
No ale to nie jedyne kwitnące niespodzianki tutaj na działce. No zobaczcie tutaj biały krokus niespodziewanie wyrósł. W zeszłym roku tutaj nie widziałem krokusów, no ale jak puścił tylko liście, no to czegoś takiego od trawy nie odróżnimy. No i tutaj ten pas to jest koszone regularnie, więc krokusy jak najbardziej koszenie znoszą. No tylko trzeba to koszenie zacząć o rozsądnych porach, jak krokusy już przekwitną. My tutaj najczęściej maj, może czerwiec najwcześniej będziemy kosić. Tutaj jeszcze jakieś chwasty sobie kwitną. O, tutaj zobaczcie, jak się czosnek przebija. No ale obok niego też mniszek lekarski sobie pozwala. No tutaj dość dużo tych czosnków powsadzałem, więc taka przestrzeń trochę zarośnięta tym czosnkiem będzie. No ale to jest super warzywo właśnie i fajne uzupełnienie sadu. No taki sad to już chyba można food forest nazwać powoli, bo są tutaj truskawki, czosnek, drzewka i krzewy owocowe. Jakieś warzywa też tutaj dosadzam. W zeszłym roku była dynia, papryka, fasola szparagowa. Więc myślę, że taki bogaty obszar, pomimo tego, że no za wielki nie jest, no bo to jest ile? 6 na 6 metrów może. Tutaj jeszcze jedne krokusy, takie bardziej fioletowe, a już się zamyka powoli. Kończy się dzień, więc już kończy swój dniowy rozkwit, no bo kwiaty na noc, wiele kwiatów się po prostu zamyka. No a w ogóle mówiłem, że miejsca na warzywa nie mam. No tak naprawdę no to tutaj jedyne miejsce poza tą grządką. No i tak myślę, że tutaj ten obszar to sobie przekopię, żeby tych podagryczników się pozbyć. I tutaj będą rosły dynie. One fajnie też potem zacienią cały ten obszar, więc te podagryczniki tutaj będą dość mocno stłumione. No a tutaj przy tych winogronach myślę, że jak rok temu tutaj będzie jeden pomidor, tutaj drugi, trzeciego nie wiem, czy będę wsadzał. I może tutaj zobaczymy, jak to jeszcze z czasem, jak to tutaj będę rozplanowywał. No a z kwitnących rzeczy, zobaczcie, stokrotki już fajnie kwitną i to nie jest jedyna taka stokrotka. Tutaj mamy kolejną. Tutaj fajnie sobie krokusy rosną na naszej rabacie kwietnej. A tutaj sobie z innej działki przynieśliśmy irysy. Zobaczymy, jak to będzie rosło. Zobaczcie, jak to przesadzałem.
No to jeszcze z drugiej działki weźmiemy sobie już wyrastające irysy. A przy okazji zobaczcie, tutaj też wsadzałem cząstki niedźwiedzie i fajnie się rozrastają. Później zobaczymy też, czy może się rozsiały jakieś z nasion nowe. I elegancko posadzone. No to jeszcze spojrzenie na te irysy od drugiej strony. No i zobaczcie, tutaj fajnie różne kwiaty już startują, tulipany, inne gatunki też. Mam nadzieję, że tutaj z tymi irysami fajnie się to wszystko skomponuje. Tutaj miejsce, gdzie takie domowe, przekwitnięte hiacynty i narcyzy sadziłem. No i też mam nadzieję, że za rok fajnie tutaj wyrosną. Będą tak troszeczkę uzupełniać te krokusy. No ale też zobaczcie, ile to już kwiatów różnych wschodzi. Tulipanów, no innych raczej nazw nie pamiętam. No też tutaj między tymi jukami, tutaj są zwykłe juki ogrodowe, ale też juka wysoka, glorioza, dwie odmiany, variegata i zwykła. No i zobaczymy, jak tutaj będzie wszystko fajnie sobie rosło.
Tutaj jeszcze druga kępa tych irysów wsadzona przy tych tulipanach. A tutaj zdecydowałem się wsadzić trochę śnieżynki przebiśniega. I to żółte to chyba żółć złota albo złoć żółta. Jakoś tak to się nazywa. No i też fajnie kwitnie wczesną wiosną, późną zimą, więc taka ciekawa roślina. Jeżeli bywa się właśnie w ogrodzie na działce właśnie w tym okresie, no to warto mieć takie rośliny i nimi tutaj uzupełniać sobie kolory w ogrodzie. No a ja już Was żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam, cześć.